Chcemy się zachwycić tym sercem synowskim Pana Jezusa. O to serce zapytali się Pana Jezusa apostołowie, prosząc Go, aby nauczył ich się modlić. Bo skoro ma serce synowskie, to znaczy się, że ma z kimś relację. Naucz nas się modlić, powiedzieli do Niego. A On im powiedział, gdy chcecie się modlić, gdy chcecie mieć taką relację, jaką ja mam, to mówcie Ojcze nasz, ale też idźcie do izdebki, do takiego wewnętrznego sanktuarium, w którym będziecie wołać te słowa. Izdebka w Palestynie, do której się odnoszą słowa Pana Jezusa, to było takie specjalne miejsce, w którym mogła przebywać tylko kobieta ze względu na swoją fizjologię, ze względu na potrzebę większej intymności aniżeli mężczyzna. Taka izdebka na górze, w której przebywała tylko ona albo ktoś, kogo chciała tam zaprosić. Ale to było wyjątkowe miejsce, w którym przebywała sama, bezpiecznie i mogła tam spotkać się z tym, czy z kimś, z koleżanką, przyjaciółką, z którą chciała się spotkać. I wtedy możemy sobie uświadomić, że gdy jesteśmy w takim miejscu, to jesteśmy odgrodzeni, odseparowani od wielości spojrzeń. Są na nas położone tylko jedne oczy, oczy Ojca. My od maleńkości wychowywani jesteśmy w różnych ludzkich spojrzeniach, spojrzeniach mamy, taty, później w szkole, nauczycielki, kolegów, koleżanek, później jesteśmy w pracy, tak samo pracodawca, ci, którzy z nami też uczestniczą w tym zawodzie, czy współsiostra, czy też mąż, żona. Jesteśmy tak naprawdę nieustannie oglądani. I Pan Jezus mówi, jeśli chcesz mieć taką relację, jaką ja mam, jeśli chcesz mieć serce synowskie, to potrzebujesz, aby na tobie były położone tylko jedne oczy. Abyś chodził tylko w jednym spojrzeniu, nie we wielości oczu, bo jeśli tak będzie, to będziesz taką marionetką. Będziesz troszeczkę tak jak Herod, który w dzień swoich urodzin wyprawił wielką ucztę.
I wtedy obiecał, że jeżeli ktoś go o coś poprosi, w tym przypadku córka Herodiady, bo tak pięknie zatańczyła, to daje jej połowę majątku. I wtedy, gdy chciał się, można powiedzieć, wymigać z tego stwierdzenia, to ze względu na współbiesiadników i te wszystkie oczy, które na nim były położone, nie mógł tego zrobić. Popatrzcie, chciał się przeciwstawić, ale był zbyt słaby, ponieważ nie chodził w jednym spojrzeniu. Nie miał tej jedynej relacji. Miał tak wiele relacji, które ostatecznie sprawiały, że troszkę był tu, trochę tam, trochę w prawo, trochę w lewo. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, nosi w sobie spojrzenie Ojca. Zresztą takim też dramatycznym przykładem tutaj jest sama córka Herodiady, która też nie wie, o co ma poprosić króla. Gdy jej mówi, dam ci to, pyta się swej matki, o co mam prosić? Kochani, kiedyś byłem na języku w Neapolu, w szkole włoskiej i podczas ostatniego dnia, czyli piątku, dnia szkoły w tygodniu, mówiliśmy sobie, co będziemy robić w weekend. I była tam nauczycielka Sandra. I ona mówiła, że na weekend wybiera się do Rzymu, do swojego narzeczonego. Patrzę, Sandro, no nie obraź się, ale ty już masz swoje lata, a on jest dalej twoim narzeczonym. I wtedy uświadomiłem sobie, ponieważ spotykałem się także z innymi wieloma ludźmi, że tam wszyscy byli narzeczonymi. Trzydziestolatkowie, czterdziestolatkowie, pięćdziesięciolatkowie i nawet sześćdziesięciolatkowie. Już osiemdziesięciolatków się nie pytałem, bo pomyślałem sobie, jakbym się zapytał i usłyszał, że to też są narzeczeni, to chyba bym musiał opuścić ten kraj. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że człowiek chodzący w wielu spojrzeniach nie potrafi podjąć decyzji, nie potrafi ostatecznie zdecydować, jaką drogą pójść, którędy, co ma wybrać w swoim życiu. A Jezus chce nam pokazać, jeśli chcesz mieć serce synowskie, jeśli chcesz mieć serce, które jest zdolne do decyzji, do radykalnej decyzji, taką, jaką między innymi podjął święty Antoni Padewski, to jest tą jedyną drogą posiadanie na sobie oczu Ojca, życiu, życie w spojrzeniu Ojca. Bez tej radykalności właśnie w tym posiadaniu Ojca w swoim życiu nie będziesz podejmował właściwych decyzji. Popatrzcie, gdy może się teraz tego już tak nie praktykuje, ale pewnie kiedyś częściej. Gdyby córeczka była posłana przez swoją matkę do sąsiadki, ponieważ brakło mamie mąki, czy cukru, czy drożdży, i ta córeczka nigdy nie wiedziała o tym, jak wygląda sąsiadka, bo jeszcze jest mała, Ale poszłaby. Wiecie dlaczego? Dlatego, że idzie w autorytecie, w posłannictwie matki. Nie idzie jako ona, jako Urszulka czy jako Kasia, ale idzie w autorytecie mamy, to przez mamę jest posłana. I mama sprawia, ta moc mamy, ten jej autorytet i posłannictwo i ta miłość sprawiają, że ona idzie, podejmuje decyzję. Zapraszam do tego, aby w swoim życiu chodzić w oczach Ojca, bo jest to piękna droga do tego, aby nosić w sobie relację taką, jaką On miał jako syn do taty, do Ojca.